Trzy! Cztery. W moim ogrodzie gdzie czas leniwy Powolną strugą płynął wytrwale No to jest oczywiste, że jedno istniał no proste, ale w ogóle skąd to pytanie? A ty wierzysz w chleb? Zbada wale koty, ale jednorożce jest są spoko. Każdy z nas tak naprawdę był w klasztorze Shaolin. Tam się tego wszystkiego nauczyliśmy. Chcemy osiągnąć to, by ludzie byli szczęśliwi. By się połączyli z wielkim jednorożcem. To nie jest metal, to jest fan. Szczególnie w 30 sekundzie naszego czwartego utworu z trzeciej płyty. Zasyk bez ruchu, a czas!

Michał Bugalski. To jest cóż, no. Prawdziwy męski mężczyzna. Michał ma ładną buzię. Tysiąc lajków to fanki Michała. Wygląda na homoseksualistę, ale nie jest. Ma dziewczynę, nawet dwie. Tomek gra z nami od niedawna, to znaczy myślę, że tak 7-8 lat. Pamiętam, że dopiero od trzeciej płyty. I Tomek, jak dla mnie, jest ewidentnie mongolskim barbarzyńcą. On wygląda na takiego i zachowuje się w ten sposób. Umie trzymać rytm i ma dwie stopy. Człowiek, której głową rozwala perkusję, tak. Ja jestem najlepszy z nich wszystkich. No klimas, no kurde, klimas jaki jest, każdy widzi. No. klimas, yy, włosy do kostek. Podzieli mnie z ulicy, to wyglądam jak wyglądam. To jest człowiek, który wygląda na wiecznie naćpanego. Ja... Nie słychać go na koncertach, chyba że się pomyli. Czyli w sumie słuchać go cały czas, sorry, że... Kwiatek. Jest gruby. To bardzo rzeczowy człowiek jest. Tak, bo nie oszukujmy się, to ja jestem główną gwiazdą. Cały czas się kłócimy, bo jesteśmy bardzo skusowym zespołem. Przechodzimy na te próby raz na trzy miesiące. No, wszystko jest w porządku, dopóki są lody truskawkowe. Bo ogólnie że w rajderze w takim takie nie wpisane, że chcemy mieć lody truskawkowe przed występem i był taki moment, że ich nie dostaliśmy i to się źle skończyło. A co się stało? Nie mogę o tym mówić. No, lecą łzy, krew. Myślę, że będziemy boys bandem na Miami direction. O Jesus Maria. Oj ogrodzie, gdzie czas leniwy. Bo strugą z drugą płyną wytrwale. Na społączu lwów, to prawda, byliśmy na wyjeździe integracyjnym. Mieszkaliśmy w jednym pokoju, mieliśmy drewniane łóżka, i były materacy z blachy. I były te, te, te jak one się nazywają, ukaraczane takie. I żeśmy je tak tępili, że aż żeśmy kolektyw założyli. Opowie nam koleżanka, jak to nas ugaszczała w swoim warsztato garażu. Jak się czujesz z tym, że po każdej naszej wizycie ubywa ci kompostu? Jestem bardzo zachwycona tym faktem, gdyż nie wiem co z nim robić i mój pies się w nim tarza. A my go lubimy, bardzo jest smaczny i nas inspiruje również twórcza. Mamy wspólne pomysły, wspólną wizję artystyczną naszego zespołu, który jakoś ma tam wyglądać lepiej, gorzej, może gorzej nawet, albo i najgorzej. Na razie układamy bardzo proste rytmy, i to jest bardzo dobrze, bo myślę, że nie ma sensu tak strasznie komplikować życia. Nie boimy się żadnego stylu muzycznego, bo twierdzimy, że mamy nieograniczone możliwości i talent. Aczkolwiek najbardziej interesuje nas odrodzenie polskiej sceny disco. W sadoczku te ciasne daczy, po wilnym te ciepło Mamy y, gwiazdę naszą wielką, Oksmacką. Jest to nasza gitarzystka, która gra też na marrakeszach i również śpiewa z nami. Mam długoletnie doświadczenie w pracy w sklepie monopolowym. Podawałam napoje z procentem. Mamy basistkę Didi Grażynę. Gra na basie dwa tygodnie, bardzo dobrze jej idzie. Idziemy w tę stronę, żeby w ogóle nikt nas nie słuchał. Dmitri, nasz perkusista, ma strasznie trudne takie skandynawskie nazwisko, to nawet nie powtórzę, ale to Dmitri jest. My mieliśmy na razie cztery dni prób, więc w życiu. Gramy świetnie, to prawda, performance jest ważną częścią naszego zespołu. A my się tak uzupełniamy po prostu. Właśnie mamy plan, że jak już się troszkę dorobimy, to że założymy własną masarnię i będziemy produkować swój smalec i będziemy wtedy twarzą smalcu. Aż myślak trafia, że tacy dobrzy jesteśmy.